Po sukcesie e-Biznes Festiwalu ruszają z kolejnym projektem. Tym razem postanowili zorganizować I T Fest dla specjalistów I T, administratorów, programistów oraz absolwentów i studentów kierunków informatycznych i technicznych.
Chcieliśmy zwrócić się głównie do studentów zainteresowanych e, informatyką i umiejętnościami bardziej twardymi, takimi jak programowanie, jak analiza, jak zarządzanie projektami, ale również do specjalistów z branży, którzy posiadają już pewne doświadczenie w swojej pracy, którzy już zajmują się zagadnieniami poruszanymi w trakcie I T Festu na co dzień, aby mogli również poznać nowinki, tajniki, coś, czego jeszcze nie wiedzą w trakcie właśnie naszego festiwalu.
W ramach projektu odbędą się targi pracy informatyka, prelekcje ekspertów z branży I T oraz warsztaty i szkolenia informatyczne. Wstęp na wydarzenia jest bezpłatny, wymagana jest jedynie wcześniejsza rejestracja.
Merytorycznie wspierają nas takie firmy jak Oracle, Google, Akamai czy, czy Socjomania chociażby w dziedzinie H R-u i, i, i I T. E, wystawcami są firmy takie jak Akamai, Accenture, Hays, S M T Software, e, Stefanini, e, Grupa Unity, e, Capgemini, więc myślę, że poziom zarówno merytoryczny, jak i poziom mm, osób, z którymi można się spotkać, z którymi można się wymienić doświadczeniami, jest bardzo, bardzo mocną stroną tego festiwalu.
I T Fest rozpocznie się w najbliższy piątek, dwudziestego czwartego maja w hotelu Qubus przy ulicy Nadwiślańskiej.